No właśnie, Justyna mówiła, że kota nie ma i myszy harcują, a my mamy super psa.
Mamy psa, który w dodatku ma swoje korzenie filmowe, chciałoby się powiedzieć, bo Hepcio, tak się właśnie ten pies nazywa, może przypominać tego, którego pamiętają Państwo na przykład z filmu Głupi, Głupi i Głupszy.
Popatrz, jaki nos ma Hepcio. <laughs>
Strach się bać. Ja się boję, uciekam w to miejsce, a wspólnie z nami Rafał Moszczyński, Kinga Dyk i Ola Moszczyńska.
To taki alarm.
Witamy bardzo gorąco. Panie Rafale, powiem tak, patrzę na psa, bardzo mi się podoba, tylko zastanawiam się, do czego on tak naprawdę służy poza jeżdżeniem.
Do uśmiechania się. Jeździmy i się uśmiechamy do ludzi, oni też się nas uśmiechają, jest bardzo fajnie jak w bajce.
Pani Kingo, a policja też się uśmiecha? Hepcio zapłacił kiedyś mandat?
Oczywiście, że zapłacił. Policja na początku się nie uśmiechała, a teraz już się uśmiecha.
Panie Rafale, to jest, bo rozumiem, że to jest wszystko tak zwana ręczna robota. To nie jest nic, co przyjechało w częściach i pan to tylko poskładał razem.
Nie, nie, tu jest ręka artysty, pana Tomka Łukaszczyka z Kielc, który nam wyrzeźbił go, potem okleiliśmy futrem i tak sobie jeździmy i się bawimy bardzo fajnie.
A jaką to ma moc? Bo pewnie są tacy, którzy pytają.
Znaczy moc
Silnika.
50 koni, tak? 50 koni.
Czyli tak 50 na godzinę da się jechać.
Pies ma konie mechaniczne, to jest ewenement. <laughs>
Ola, ja rozumiem, że jak podjeżdżasz pod szkołę, to robisz dziką furorę.
No, tak. <laughs>
Zazdroszczą koledzy i koleżanki takiego Hepcia?
No, niektórzy.
A niektórzy?
No, niektórzy tak, niektórzy nie.
Mhm.
Ale tak naprawdę wszyscy chcieliby się przejechać.
Wszyscy zazdroszczą, oczywiście, ja jestem tego pewna. Z jednej strony to jest pasja, posiadanie takiego samochodu, a z drugiej strony sposób na zarabianie pieniędzy?
Nie, nie, nie. My prowadzimy szkołę językową dla dzieci w Kielcach i my z tego żyjemy. To jest prezent dla naszych dzieci. Potem okazało się, że to jest prezent dla Kielczan, a teraz wychodzimy, wyjeżdżamy dalej i chcemy odwiedzić całą Polskę.
Właściwie Hepcio miał być, został stworzony po to, by być maskotką właśnie naszej szkoły.
No właśnie.
Tylko i wyłącznie. Ale gdy wyjechaliśmy na ulicę, to zaczęły się dziać takie rzeczy nieprzewidywalne. Ludzie zaczęli entuzjastycznie reagować, podskakiwali, machali, gwizdali.
Co na przykład?
Nie dało się jechać, komórki z każdej strony samochodu wystawały z prawej, z lewej strony. Także wpadliśmy właśnie na pomysł, że on musi służyć też czemuś innemu. I chcieliśmy wzbudzać radość głównie wśród dzieci i dlatego właśnie wymyśliliśmy taką podróż wakacyjną po Polsce. I Hepcio chce odwiedzić jak największą ilość dzieci, jak to jest tylko możliwe.
Pani Kingo, to ja chciałbym zaprosić Hepcia do mojego rodzinnego Krakowa. Jak mogę to zrobić?
To może ja powiem.
To już.
Proszę wejść na naszą stronę hepcio.pl lub bezpośrednio na Facebooka wpisać wyszukiwarkę Hepcio i tam jest konkurs, na którym można zaprosić Hepcia do swojego miasta. Będziemy się bawić teraz przez najbliższy czas. Miasta, które będą, że tak powiem, najbardziej, najwięcej osób hepciolubne.
Hepciolubne?
Hepcio przyjdzie i oszczeka to miasto, także zapraszamy do zabawy, będzie bardzo fajnie, będzie ciekawie.
A my już tego zaszczytu Już ten zaszczyt na nas spłynął.
Pan jest na Facebooku, rozumiem, tak?
Nie, nie, bo zostaliśmy oszczekani.
Nie, my zostaliśmy oszczekani, właśnie o to chodzi.
Ale tam z tyłu macha ogon, także jest okej. On nie jest ogromny.
I rozumiem, że jeśli zgłosimy swój akces, że chcemy, aby Hepcio przyjechał do naszego miasta, to w najbliższe wakacje może się to zdarzyć.
Tak. Zaraz po powrocie z kolonii właśnie, żeby tak troszkę odreagować pracę z dziećmi, jedziemy w Polskę, tak.
A jeżeli teraz jakiś widz siedzi przed telewizorem, myśli sobie, mam starą furgonetkę albo starego małego Fiata i chciałbym mieć niedźwiedzia,
I chcę mieć niedźwiedzia. <laughs>
No, otwarci na wszelkie propozycje.
kota, kozę, tak?
Tak, wszelkie propozycje.
Może do państwa się zgłosić o jakieś porady?
Oczywiście. Oczywiście. Można się na nas zgłosić nie tylko o porady.
Ale będą Państwo zdradzać tajemnicę, jak stworzyć Hepcia, nie wierzę.
My mamy taką dewizę, że marzenia są po to, żeby je realizować. Jeżeli ktoś ma jakieś marzenie niekoniecznie związane z jakimś futrem czy psem, to należy je realizować. Jak się chce, to się dochodzi do celu.
Mnie od początku nurtuje jedno pytanie. Rozumiem, że z Hepciem nie wjeżdża się do myjni. Jak się go czyści?
No tak jak się psa czyści, no. Miał pan kiedyś psa? <laughs>
No oczywiście.
No to wiesz, jak się czyści.
<laughs> O!
Ale my nie można suszyć.
Szczota, szlauch, tak.
Szczota, szlauch i do roboty. A pchły ma?
Oczywiście. Nie, nie.
No, to jest czysty, elegancki, właśnie, czysty, higieniczny, europejski pies.
Nie europejski w ogóle.
Wszystkie normy spełnia.
Kielecki.
Kielecki, co jest bardzo istotne. Zachęcamy do tego, by Hepcia zaprosić do swojego miasta, bo w wakacje może się tam pojawić. Mimo że zima za oknem, to możemy już o tych wakacjach pomyśleć. Dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie.